No i witam! Kolejny odcinek Zagrajmy w G T A Vice City. <clears throat> Troszkę mnie gardziołko boli, ale trudno. Jakoś, słuchajcie, pojedziemy. E, tym razem nie będziemy wykonywać misji, lecz pojedziemy, poszukamy pizzerii i spróbujemy, e, wykonać, e, no takie poboczne, powiedzmy, zadanka, e, dostawcy pizzy. Bo jak osiągniemy dziesiąty poziom dostawcy pizzy, to potem mamy mieć chyba maksymalne, e, H P ustawione na sto pięćdziesiąt, więc warto to zrobić, warto zrobić, potem będzie łatwiej grać.
Me, Adam First. The record companies know I will only play the underground hot tracks.
E, tylko musimy najpierw znaleźć jakąś pizzerię, żeby sobie skuter Pizza Boya, e, zgarnąć.
Next up we have
A to chyba gdzieś tam jakaś... O, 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 widzę, już widzę, widzę szyld. Już tam gdzieś jest, się czai. Się obijam, obijam, ludzi przetrącam, ale trudno.
This.
Kurczę, takie fajne te piosenki we Flash F M, a i nie mogę ich posłuchać, no.
No, wait, I mean, <laughs> like, so anyway, how are you?
Cool, man, I'm cool.
Eee, dobra.
Things are good. You can't O D on love, and I have tried. The tour is really something special.
Jest pizzeria.
You Americans, you really know how to rock.
A skuter? Jest i skuter! Siad! Aha, dobra, już musimy jechać, tak? Dostarczamy pizzę klientom. Mambo, mambo, mambo. E, mambo srambo.
When the unspeakable happens, just put your four-legged friend in the refrigerator or
Jak mam pizzę rzucić? A, tak, dobra. Super. Dobra, jedziemy do pizzerii po kolejne zamówienia. E, musimy zrobić, e, patrzenie w bok i dopiero wtedy nacisnąć lewy przycisk myszy. Albo kontrol czy coś, żeby to rzucać. Normalnie jakbyśmy robili drive-by w bok. Tak to w miarę działa. Na razie jedziemy po nowe zamówienia. Więc na luzie, spokojnie, wow.
I know you didn't want to be a pizza boy. Well, I don't give a damn. Get these delivered nice and hot.
Dobra, spokojnie jedziemy, dostarczamy pizzę. A tutaj bliziutko.
You'll be
Okay, right. This last album wasn't your best selling, was it? I don't even think it charted in the U K.
No widzicie sobie, zarobimy parę, e, dolarków.
Is a chart?
E, przy okazji, no jeśli nam się uda wykonać całą tą, powiedzmy, misję, no to zarąbiście, no nie?
Piece of paper. Bring that to the concert and I'll set it on fire. I ain't no Ronald Reagan a rock, babe.
Bo...
Album charts are a metaphor for human isolation and the breakdown of interaction.
Bo wtedy będziemy mieli maksymalnie sto pięćdziesiąt H P-ków ustawione.
And I say it's time to rock, right, man?
A to już fajnie, bo to półtora razy więcej.
Right, sweetie.
That's right, because I say it is.
Znaczy półtora razy tego, co mam teraz, czyli o
Because,
I
pięćdziesiąt procent więcej.
sweetheart,
left the stove on.
Ale to zawsze też dużo.
I am Love Fist, the biggest band in the Words.
Yeah, but you and Dick and Percy and Willie, you're all love this.
Masz, łap. Dobra. I mamy jeszcze czas, żeby wrócić do restauracji po kolejne zamówienia.
The four Scottish.
Wow. Już myślałem, że mnie ten samochód przetrąci. Life, life, life.
Oh yeah, and remember, if you want to get a great new hairstyle, Sissy Spritz is probably the way to go.
Come on, you lazy bastard. Deliver this crap on time.
Sissy Spritz your perm. Pretty cool. That's what I've got, and it works for me.
Dobra, jedziemy dostarczyć kolejne pizze.
Anyway, it's time for Laszlo's Mega Music Marathon.
To już chyba będzie trzeci poziom. Muszę liczyć, bo e, w tej części G T A, jak widzę, nie wyświetla.
Let's start off with this one.
I'm going to scream in about two frickin'
Mm, tego nie wyświetla w tej części. A szkoda, bo to byłaby przydatna informacja, który to jest poziom, robimy. E, żeby wiedzieć, ile zostało nam do końca, tak łatwiej, prościej.
Pressing issues come on the air. Don't go away.
That was Pressing Issues, and this is Vice City Public Radio. We hope you're enjoying the show as much as you're about to enjoy listening to me and Jonathan Freeloader.
Dobra.
Hello, everybody.
Hi, Jonathan. How are you?
Jedziemy, jedziemy. Jeszcze zostało nam
Heartbroken, Michelle.
Why, Jonathan? Why?
jedna e, miejscowa w tym e, etapie.
Well, because it seems people just don't care anymore. I mean, where are people's priorities? We have campaigned tirelessly for public radio for literally months now, and the station is still in trouble.
Tak sobie śmignijmy boczkiem, żeby ominąć korki. Normalnie czuję się jak prawdziwy pizzaman.
But a man with a hygiene problem puts on a pop concert, and suddenly everyone has money to hand over to starving kids they've never even met.
No, jedziem, jedziem, jedziem.
I think it's a disgrace.
No, jedziem, jedziem.
Yes, people are very shallow.
Like you?
Brum, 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 brum.
Exactly like me, but radio is much more important than food. I've a good
Ale marne radyjko. Mamelela, mamelela. I dobra, i jedziemy po kolejne e, pizze. Wow, wow. Down and down. Sobie śpiewamy i jeździmy, tak? Bo co innego mamy do roboty? No nie, no słuchajcie, tylko to.
Trouble and stay out of that other man's car.
Wow.
Stay away from all those older men, Crown.
A ten samochód to jakiś szalony.
Super Rockin' Mister Magic. Keep it moving, y'all. It's Wild Style Pirate Radio.
Deliver these.
What?
Dobra, jedziemy rozwieźć kolejne pizze.
A big shout out to my man Cool Craig and Alan, along with the homeboy Will, on heavy lockdown in the studio, finishing up their brand new album, keeping it locked to Wild Style.
Dobra, teraz musimy tutaj e,
Now this one's for you, but guys, stay out of trouble.
tędy.
Good luck.
Oj! Co za skurwol, no! Szybko, szybko, bo czas płynie! Jak on jeździ, no kurde mać. Dobra, dostarczono. Jedziemy, bo jeszcze muszę dwóch ludzi obsłużyć, tak? W tej, na tym etapie.
It just broke him again. I know, really powerful stuff. Emotional. I think that song says everything that needs to be said about love, man.
No, jedziem, jedziem, jedziem.
When you belong to the night, it's best to take advantage of it. And what takes you up will take you down, man.
Śmigamy na tym skuterku, śmigamy jak prawdziwy pizza boy.
Everyone remembered that, the world would be okay. Thanks, love. You are a real smart cookie.
Thanks, Jazz. Now, do you think it's important that, well, I mean, you're a great looking guy, even though your girlfriend is a cheap tramp. But do you think it's important that rock and roll bands look good, or is it about the music?
<laughs> Ale radyjko nieźle powiedzieli.
Like I said, I'm a creature with two faces, babe, you know?
Dobra, dostarczona pizza.
An angel and a devil.
Jeszcze jedna została, jedna jedyna.
And that means it's really important to look good. Music cannot stand on its own.
Brum, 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 brumbujemy szybciej, szybciej.
You need to look good singing it. I'm tired of people saying all we care about is partying and we, we can't play.
Sama się pizza nie dostarczy.
If we couldn't play, people wouldn't come to our concerts.
Kurde, to chyba gdzieś na plaży jest. Jak ja tam dojadę?
We're not going away.
Jeszcze, jeszcze mnie przetrącił znowu, no. Siadaj, Tommy.
Down, I told you, if you ride a whirlwind, don't be surprised when the dawn breaks.
No.
There's early.
Ugh, she's really getting on my nerves.
Kurwa, jak ja tam dojadę, no?
Why are you waving your hands at me? Oh, I'm supposed to go to commercial. I'll be right back.
Howdy. Welcome to Farewell Ranch.
Ja cię sunę, jak ja tam mam dojechać?
They say the golden years are the best years of your life, but for many seniors, they just stink up the house and make the grandkids feel uncomfortable with unwanted affection.
No dobra, na pewno nie tędy.
Now,
E, mapkę, zobaczmy mapkę. No po prostu mam dojechać na plażę, no.
Ranch and Crematorium, where the cowboys are all over seventy-five. They'll enjoy rodeos, working in the fields, and tending all the final resting places of their new friends on Sunshine Hill. Farewell Ranch works your loved ones from sun up to sundown, and when your loved one passes away, we'll send you a presentation package V H S with the spurs and boots they were wearing as they went on to a better world.
Jest przejście na plażę? Jest, a, jeszcze mam gwiazdkę, fajnie. Policja mnie ściga, bo przejechałem człowieka, no super.
Our residents sure love it here, right, Norm?
Is this W W two?
Dobra, pizza dostarczona, uuu.
Farewell Ranch, the only way to ride into the sunset.
Tak, gigi, gigi, gaga, gaga. Jedziem stąd, jedziem, robimy rząd, jedziem stąd, bo kurde, czas się kończy. Jak tak dalej pójdzie, to ja nie wyrobię z tymi wszystkimi pizzami później.
Giggle free with everything you make life bright.
O, redukcja gwiazdki, ale nie potrzebuję, bo już mi zniknęła.
With Giggle Cream, get
Dawaj pizzę!
Get these delivered nice and hot.
Dobra, jedziem, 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 jedziem. Znowu tutaj muszę y, odbić w lewo. Tutaj jeszcze raz.
It is sadly catching on. A man who appears on this fine show because our previous know-it-all panelist was carjacked and is now at home arming himself to the teeth.
Jedziemy z prawo. I tutaj gdzieś jest klientela. Dobra, śmigamy dalej.
I give you John F. Hickory.
How y'all doing?
Indeed. So, before we get started, gentlemen, let me remind you of the rules of engagement.
Dobra, tutaj będzie zaraz po ten. Ładnie, ładnie.
Here on Pressing Issues, the number one rated show on public radio in the Vice City area and hosted by me, Maurice Chavez, Pressing Issues is about
Super, teraz tutaj w lewo. I zaraz będziemy na miejscu. Trzeci z pięciu.
Dobra, dostarczona pizza, super. Jeszcze dwóch ludzi. Jeszcze dwóch łebków nam zostało tylko i wyłącznie na tym etapie. To już piąty etap, słuchajcie, piąty etap, jeszcze dwa, znaczy jeszcze drugie pięć etapów. I zaliczymy to, zaliczymy to i będziemy do przodu, tak? I to bardzo do przodu, bo sto pięćdziesiąt życia, sto pięćdziesiąt H P-ków maksymalne. Kasy dużo za to nie mamy akurat, za te rozwożenie pizzy. Znowu na plażę, Jezu, przydało mi się jakaś inna ten, inna droga z wjazdem na plażę. Jeszcze źle pojechałem, ja cię, no. Nie, naprawdę, ta plaża to mnie może wykończyć, słuchajcie. Gdzie jest ten wjazd? Ej, no zgubiłem wjazd. Ej! To nie było tu w ogóle.
Happening up there?
Tutaj? No, tu jest wjazd na plażę, dobra. Uff. Tak, to stoi ktoś na plaży w taki kurde deszcz, jak na pustyni. I czeka na pizzę, nie? Bardzo realistyczne. Dobra, jedziemy do pizzerii po no- kolejne zamówienia. Dobra, tu jest mały jakiś wjazd. I tu jest wjazd, spokojnie. Ledwo co uniknąłem teraz zderzenia, ale jedziemy dalej.
These need delivering, pal.
Dawaj pizzę, dawaj pizzę. Już ruszyłem, jak kubica na ręcznym. No, śmigaj, śmigaj. Tommy i ten skuterek. O, radio się skończyło. Włączmy radyjko. Ładnie zjeżdżają mi sami z drogi, super.
Co za dziad, nie ten. Nie złapał jej. Będę musiał wracać po pizzę do tego, bo mi zabraknie.
Is it A, Dogs on Heat, B, Fat Chicks All Day All Night, or C, Devil's Own Band?
Chyba, mam nadzieję, że mi wydadzą inną pizzę, bo inaczej przesrane mam.
For the chance to win tons of Love Fist prizes, just answer the question. All you need to do is write the answer on a postcard and send it into the station. Jez, before you go, will you please play us a song acoustic?
Dobra, dobra, odbijamy, odbijamy.
Piss off! Acoustic songs are for sissies. Babe, seriously, do not cramp my style. Look, I've got to save up the love for the big show.
W lewo.
Babe, I love you.
I tutaj gdzieś będzie klientela, to już widać.
I really do. Friends for life, dancing to the fire and all that.
Uwaga, policja.
Always good to meet a fan. You look after man for us, will you?
Oh, I lost my lighter again.
Dobra, muszę dostarczyć jeszcze dwie pizze. Mam tylko jedną.
That was the Dreamy Jazz Torrent of Love Fist, who are appearing this week in Vice City as part of their world tour. Bring your lighters and a spare pair of panties. I know I will. We'll be right back on K-Chat after these messages.
Jedziemy do pizzerii.
Thanks.
Chyba mi dadzą jeszcze pizzę, żeby tam dostarczyć, czy co?
What makes a real American? A cowboy hat, enjoying a fine T-bone steak, going to a baseball game, shooting a gun.
Chyba tak. No wydaje mi się, że muszę jednak wszystko dostarczyć. Nie mogę tak e, olać jednego klientela, no nie? Nie wiem, czy to, co to będzie? Poziom już e, uwalony, czy co?
Get these delivered nice and hot.
Nie. Poziom nie jest uwalony, muszę po prostu e, dowieść. Po prostu dowieść. I to znowu na plażę muszę jechać. No. Dobra, i wracamy do restauracji szybciutko. Oh.
Beans and grits in the oven? You got a date with your sister, eh?
Szybciutko do restauracji.
Hey, be nice, man.
Po kolejne zamówienia.
I just wanted to talk a little politics and you made it all personal.
Right. Let's all stop bickering, especially you, Shrub. I've got my eye on you. Public confidence is at low life Just the other night, I saw a man running amok with a
What are you waiting around for? These need delivering.
Dobra, jedziemy, jedziemy już.
gun, shouting he needed to defend himself. Gun sales are up, book sales are down. What do you think, John F. Hickory? Please, press the issue.
All right, that's better.
Jedziemy, jedziemy. A jak dojedziemy, to śpiewamy tak. Pizza, pizza. To jest nasz znak. Pizza, pizza, dowozim tak. Pizza, pizza. Ona jest ciepła. Pizza, pizza. I nie mam już rymu. Dobra, miesza o to, bo i tak chujowo śpiewam.
I głos w ogóle mam też przychrypiały jeszcze, więc o, takie combo mam wrzuciłem, że nic tylko umierać, no nie?
Maybe even right outside in the parking lot.
Dobra, jedziemy teraz już tam też od razu. No i witam! Kolejny odcinek zagrajmy w G T A Vice City. <clears throat> Troszkę mnie gardziołko boli, ale trudno. Jakoś, słuchajcie, pojedziemy. E, tym razem nie będziemy wykonywać misji, lecz pojedziemy, poszukamy pizzerii i spróbujemy e, wykonać, e, no takie poboczne, powiedzmy, zadanka e, dostawcy pizzy. Bo jak osiągniemy dziesiąty poziom dostawcy pizzy, to potem mamy mieć chyba maksymalne e, H P ustawione na sto pięćdziesiąt, więc warto to zrobić, warto zrobić, potem będzie łatwiej grać.
Me, Adam First. The record companies know I will only play the underground hot tracks.
E, tylko musimy najpierw znaleźć jakąś pizzerię, żeby sobie skuter Pizza Boya e, zgarnąć.
Next up we have
A to chyba gdzieś tam jakaś... O, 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 widzę, już widzę, widzę szyld. Już tam gdzieś jest, się czai. Się obijam, obijam, ludzi przetrącam, ale trudno.
This.
Kurczę, takie fajne te piosenki Flash F M i nie mogę ich posłuchać, no.
No, wait, I mean, <laughs> like, so anyway, how are you?
Cool, man, I'm cool.
Eee, dobra.
Things are good. You can't O D on love, and I have tried. The tour is really something special.
Jest pizzeria.
You Americans, you really know how to rock.
A skuter? Jest i skuter! Siad! Aha, dobra, już musimy jechać, tak? Dostarczamy pizzę klientom. Mambo, mambo, mambo. Y. Mambo srambo.
When the unspeakable happens, just put your four-legged friend in the refrigerator or
Jak mam pizzę rzucić? A, tak, dobra. Super. Dobra, jedziemy do pizzerii po kolejne zamówienia. Musimy zrobić e, patrzenie w bok i dopiero wtedy nacisnąć lewy przycisk myszy. Albo kontrol czy coś, żeby to rzucać. Normalnie jakbyśmy robili drive-by w bok. Tak to w miarę działa. Na razie jedziemy po nowe zamówienia. Więc na luzie, spokojnie, wow.
I know you didn't want to be a pizza boy. Well, I don't give a damn. Get these delivered nice and hot.
Dobra, spokojnie jedziemy, dostarczamy pizzę. A tutaj bliziutko.
We'll be there.
Okay, right. This last album wasn't your best-selling, was it? I don't even think it charted in the U K.
No widzicie sobie, zarobimy parę e, dolarków.
Is a chart.
E, przy okazji, no jeśli nam się uda wykonać całą tą, powiedzmy, misję, no to zarąbiście, no nie?
Piece of paper. Bring that to the concert and I'll set it on fire. I ain't no Ronald Reagan of rock, babe.
Bo...
Album charts are a metaphor for human isolation and the breakdown of interaction.
Bo wtedy będziemy mieli maksymalnie sto pięćdziesiąt H P-ków ustawione.
And I say it's time to rock, right, man?
A to już fajnie, bo to półtora razy więcej.
Right, sweetie.
That's right, because I say it is.
Znaczy półtora razy tego, co mam teraz, czyli o pięćdziesiąt procent więcej.
Because, sweetheart,
Stove on.
Ale to zawsze też dużo.
I am Love Fist, the biggest band in the Worlds.
Yeah, but you and Dick and Percy and Willie, you're all love fest.
Masz, łap. Dobra. I mamy jeszcze czas, żeby wrócić do restauracji po kolejne zamówienia.
The four Scottish.
Wow. Już myślałem, że mnie ten samochód przetrąci. Life, life, life.
Oh yeah, and remember, if you want to get a great new hairstyle, Sissy Spritz is probably the way to go.
Come on, you lazy bastard. Deliver this crap on time.
Sissy Spritz your perm. Pretty cool. That's what I've got, and it works for me.
Dobra, jedziemy dostarczyć kolejne pizze.
Anyway, it's time for Lazlo's Mega Music Marathon.
To już chyba będzie trzeci poziom. Muszę liczyć, bo e, w tej części G T A, jak widzę, nie wyświetla.
Let's start off with this one.
Mm, tego nie wyświetla w tej części. A szkoda, bo to byłaby przydatna informacja, który to jest poziom robimy. E, żeby wiedzieć, ile zostało nam do końca, tak łatwiej, prościej.
Pressing issues come on the air. Don't go away.
That was Pressing Issues, and this is Vice City Public Radio. We hope you're enjoying the show as much as you're about to enjoy listening to me and Jonathan Freeloader.
Dobra.
Hello, everybody.
Hi, Jonathan. How are you?
Jedziemy, jedziemy. Jeszcze zostało nam
Heartbroken, Michelle.
Why, Jonathan? Why?
jedna e, miejscowa w tym e, etapie.
Well, because it seems people just don't care anymore. I mean, where are people's priorities? We have campaigned tirelessly for public radio for literally months now, and the station is still in trouble.
Tak sobie śmignijmy boczkiem, żeby ominąć korki. Normalnie to nie powinno być, tak jest napisane na necie.
If you're going to get anywhere, my dad gave me the money to set up an exciting trust there.
Więc... E...
But how does that help the people in Vice City from worrying about whether they're gonna get robbed?
No, więc mam nadzieję, że tak będzie. Tym bardziej, że też e, rozwożenie takiej pizzy, co teraz robimy, jest wymagane do przejścia gry na sto procent, więc e, robimy to, tak?
What drives a man to just take? What we need are more after-school sports like choir or drama so people can learn to express themselves properly by singing or pretending to be a tree.
Bo ja wam pokażę, jak przejść gierkę na sto procent. Bez żadnych wymówek.
Have you ever heard a whale sing? It's a lonely form of beauty and some very ancient wisdom, helping people to help themselves with drama and choir and flowers and my dad's money.
Dobra, mamy.
Listen.
Hmm, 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 ale głupie radyjko. Oj, chyba muszę znowu na plażę pojechać, co? No. Tak, muszę odwiedzić plażę. Czy mam przejazd? Mam przejazd. To jedziemy. Czym prędzej, bo potem będzie pewnie mało czasu na plażę. Dobra, ta jest dowieziona. Dostarczmy tutaj jeszcze. Dobra, już potem nie musimy tam jechać na północ. Tutaj jeszcze pojedźmy, te, dostarczymy dwie pizze i wracamy po kolejne do pizzerii. Pizzerii. Oj, tutaj jeszcze jedna.
Dobra, jesteśmy akurat też blisko pizzerii, więc super. Raz, dwa zgarniemy e, kolejne.
Come on, we're in a rush.
No i jedziemy. Mam jeszcze, słuchajcie, ponad połowę czasu, więc na luzie.
Deliver these.
Tam chyba kogoś taksówkarz, nie wiem, chciał za zabić, albo już zabił. Co tu się dzieje w tym Vice City? Sama gangsterka. Dobra, pizza dostarczona. Tu jeszcze dwie będą.
In designer clothes with a quarter of a million dollar sports car and a U F O.
I gdzie tam, o, jeszcze jedna gdzieś tam za rogiem.
Partner, let's go cruise in the car and look moody.
One tough downtown precinct, two outsiders doing things their way.
Perfekto. Słuchajcie, został nam jeszcze teraz, jak dojedziemy, poziom dziesięć, tak? Poziom dziesięć do ukończenia. I to będzie chyba wszystko.
Yuppie and the Alien on V B C.
Hi, I'm B J Smith, tight end for the Vice City Mamas and proud proprietor of B J's Used Autos.
Coś takiego tylko zrobić, żeby... Wow, prawie mnie przetrąciło.
Cars from all over America,
Tutaj tasak jest w rogu.
These need delivering.
just like you. I moved here after the draft.
Jedziemy, jedziemy.
Football, uh, not Vietnam, even though they do have a lot in common. I noticed there was one thing missing from this great town, a celebrity-endorsed used car shop. That's why I founded B J's Used Autos. Every one of these beauties is freshly painted. They look brand new. We have new models coming in every morning, usually around two A M We can get you anything.
Dobra, pojedźmy najpierw na plażę. Bo tam chyba muszę dwie osoby teraz obgarnąć w ogóle. To dużo na plaży, naprawdę.
And if you see a car of your dreams, tell us. We can acquire it for you. I've taken the skills I've learned as a pro football player to the used car business.
Dobra, zgarnął pizzę.
Smash, grab, and run like hell.
Jedziemy do drugiej osoby na plaży.
B J's Used Autos. I'm tackling low prices with hot cars.
Tu przynajmniej korków nie ma, no nie? W ogóle ta plaża jakaś taka wielka i pusta.
If for some reason you'd like to speak to Michaela Crapper, just give her a call on K-Chat. Who's on the line?
Dobra, mam jeszcze trzy placki.
Michaela, hi. Peace, sister. I'm wearing trousers.
Wow!
I haven't shaved or waxed in nine months.
Ostrożnie! <laughs>
I left my broken-hearted husband and baby behind.
Pojedźmy może wobec tego tutaj.
Now I'm living in a commune with a series of life partners, having quite simple, amazing experiences.
No tam na górze mi zostały cztery.
I got my inspiration from a lecture you gave last year.
Czyli akurat dostarczymy te trzy, zbieramy zamówienia, jedziemy na północ, wracamy do pizzerii.
Thank you so much. You taught me a lot.
Super.
That's good, sweetheart.
To jedziemy, jedziemy.
But ask yourself, are you doing enough? It sounds to me like you're living a lie. Your life is still very man-centric.
Eee.
You're still justifying yourself by the I am not rather than the I am principle.
Nie zabijajcie mnie, ludzie, no.
I mean, really, you might as well make his bed and clean his litter tray, for God's sake. It's half-hearted fools like you who give feminism a bad name.
Dobra, musimy teraz pojechać znowu na tą wysepkę tutaj.
But uh, I, I even attacked my brother with a bread knife.
You sh...
E, jedziemy, jedziemy. Tu, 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 tu. Dobra, dosta- pizze doszły. E, jedziemy po kolejne ciepłe placuszki, dowozimy je do reszty i powinno być fajrant, słuchajcie, jak wrócimy do pizzerii potem już.
These need delivering now.
Jedziem, jedziem. Nie ma co czekać, bo placki ostygną. Nikt nie lubi zimnej pizzy, prawda?
Safe. Trouble is caused by unemployment, and unemployment comes from poor economic performance and lazy people.
Gdzie jest ta klientela? Gdzie jest? Tu jest klientela.
If you had a job, would you steal a car?
Doszło.
Of course not. And if you had a high-rise condo, a mistress, and a seat on the board, would you run around graffitiing your name all over town and making a nuisance of yourself, spinning on your back and popping and locking and...
Doszło. Doszło i już widzę ostatniego.
Not a hope. It's simple. If you don't have a job, starve. Get out of my constituency, by force if necessary, and starve.
Dobra, jedziemy do restauracji.
That
I co, to będzie tyle chyba, tak?
The statue will rotate so I can look over this great city and cast an evil eye on degenerates.
Zobaczymy, czy coś się stanie, czy nie. No, brum, brum, brum.
And when the imminent nuclear strike occurs, those who put faith into action with sufficiently generous contributions will join me inside the Pastor Richard Salvation Statue as we blast into space.
No i... Jej, zobaczcie! Dodatkowe pięć koła dostaliśmy za to. No i ten, i słucha, zobaczcie, mamy sto pięćdziesiąt maksymalnego H P K, sto pięćdziesiąt życia, rządzimy, rządzimy. A jest zaraz boską.
Radio Espantoso.
Dobra, jedziemy zapisać gierkę i to będzie, słuchajcie, tyle w tym odcinku, tak?
Whatever cruising means to you, here's music to cruise to.
Zrobiliśmy rzecz może nie najciekawszą, ale potrzebną, znaczy przydatną, bardzo przydatną i potrzebną do ukończenia gry na sto procent, więc...
Wasn't that beautiful? Like a gorgeous woman bending over to pick something up, you know?
Yy, fajnie jest, fajnie jest.
Or a fat girl whose son...
E, zobaczmy statystykę pro, e, aferzysta. siedem procent gry za nami, bardzo fajnie, siedem procent gry za nami.
Vice City is a beautiful town, no? A real special place, filled with hopes and dreams and beautiful and hot women and men like me.
To bardzo dobry e, wynik. siedem procent. E, jedziemy zapisać gierkę.
Well, not many men like me, but it is a jungle out there, a bit like...
I to będzie fajranto, fajranto, bailando. W sumie można było tę misję też wykonać pewnie, znaczy misję.
If you've never seen the majesty of a modern dance performance, come see the unbridled passion of In the Future There Will Be Robots.
Być tym dostawcą pizzy wcześniej, żeby już mieć wcześniej te sto pięćdziesiąt życia. Ale myślę, że to też nie było jakoś super późno, jak zrobiliśmy to teraz.
Every night at the Vice City Arts Center, expressing
Dobra. Super, jesteśmy już w hotelu. Zapiszmy grę. E, tutaj. Czy się zapisało? Tak jest zapisane, super. E, no i jeszcze raz statystyka, zobaczcie, siedem procent gry za nami. E, to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć!